Lewandowski zareagował na zwycięstwo Świątek. Jego wpis to absolutny hit. Po wielkim triumfie Igi Świątek na Wimbledonie w mediach społecznościowych pojawiło się wiele gratulacji. Jedna z nich odbiła się szczególnym echem, swoją radość wyraził Robert Lewandowski, nie szczędząc tenisistce ciepłych słów i poczucia humoru. Iga Świątek i Robert Lewandowski dają Polakom powody do dumy. Iga Świątek dokonała rzeczy niezwykłej, w finale Wimbledonu pokonała Amandę Anisimową 6-0, 6-0. Choć mecz trwał zaledwie 57 minut, jego znaczenie dla polskiego sportu jest ogromne. To pierwszy tytuł Wimbledonu w singlu w historii naszego kraju, i to do tego wygrany w fenomenalnym stylu. Robert Lewandowski, który regularnie śledzi sukcesy polskich sportowców, nie pozostał obojętny. Jego wpis z gratulacjami wywołał ogromne zamieszanie w mediach. Cała Polska gratuluje Idze Świątek sukcesu. Gest Roberta Lewandowskiego został doceniony zarówno przez fanów, jak i ekspertów. W komentarzach pod jego wpisem roi się od gratulacji i emotek biało-czerwonych flag. Wiele osób podkreślało, że to piękny moment jedności w polskim sporcie. Brawo Iga Świątek, jesteś wielka. Gratuluję. Napisał napastnik FC Barcelony na platformie X, dodając do wpisu mema. Zabawny post spotkał się z ogromnym odzewem internautów. Dla Igi Świątek taka forma uznania to dodatkowy dowód na jej status w świecie sportu. Jeśli gratuluje jej sam Robert Lewandowski, trudno o lepszy symbol uznania. To nie pierwszy raz, kiedy piłkarz gratuluje tenisistce, ale tym razem zrobił to w wyjątkowo bezpośredni i sympatyczny sposób. Iga Świątek już jest legendą polskiego sportu. Zarówno Robert Lewandowski, jak i Iga Świątek są dziś postrzegani jako ambasadorzy Polski na świecie. Wspólne zdjęcia, wzajemne gratulacje i relacje medialne budują narrację o nowym pokoleniu sportowych liderów, którzy nie tylko wygrywają, ale także wspierają się nawzajem.
Mimo że reprezentują różne dyscypliny, mają ze sobą wiele wspólnego: konsekwencje, mentalność zwycięzcy i międzynarodowe uznanie. A takie gesty jak ten Roberta, choć drobne, budują więcej niż niejeden wywiad czy kampania promocyjna.